Tutaj mamy kolejną naprawdę wspaniałą samiczkę. Jest to gołąbek o numerze PL035521, numer obrączki 365. Kapitalna, mimo to, że jest inbred, to kapitalna bomba. Zobacz, ten mięsień to masakra ma, nie? Bardzo mocna samica. Jest to inbred na Beskitla. Jest to mianowicie jedno z ostatnich, można powiedzieć, dzieci, które będę sprzedawał z Beskitla. Z dzieci Beskitla. No jest to podwójna wnuczka Beskitla, matka. Super samica z 18 roku, gdzie Beskitel był parowany z córką Shakiry. No i z drugiej strony to samo, to jest taki, można powiedzieć, inbred też na Shakirę, nie? Także naprawdę godny uwagi gołąb. No te gołębie z Beskitla, no nie trzeba reklamować. Też są poszukiwane i naprawdę ludzie robią super rezultaty tymi gołębiami. Nie tylko, mówię, na podwórkach oddziałowych, okręgowych i tak dalej, czy tam mistrzostwach jakichś narodowych, ale również na wspólnych gołębnikach, także nie lada gratka moim zdaniem, samica jest petarda moim zdaniem, super gołąb. Bardzo podobna do matki, także tak to wygląda inbred na Beskitle.